13 grudnia w rocznicę stanu wojennego Komitet Obrony Demokracji organizował w całym kraju tzw. Strajk obywatelski. Protestujący domagali się m.in. dymisji rządu Beaty Szydło, bezwzględnego utrzymania wolności zgromadzeń, podwyższenia kwoty wolnej od podatku czy zaniechania działań uderzających w prawa kobiet.
Wielu z nas nie zdawało sobie sprawy, że w wolnej Polsce w ćwierćwieczu praktycznie życia w spokoju i pokoju będziemy musieli wyjść na ulicę. Każda rocznica i każda uroczystość jest dziś potrzebna i ważna do tego, żeby docierać do świadomości Polaków z tą informacją, z tym przekazem, że dzieje się źle i musimy coś z tym zrobić.
W Wałczu na Placu Wolności w strajku wzięło udział około 70 osób. Z jednej strony chciano uczcić rocznicę wprowadzenia stanu wojennego, a z drugiej zamanifestować swój sprzeciw wobec decyzji rządzących.
Nie zgadzam się z tym, co nasz rząd obecny, polski, z nami, Polakami robi.
Nie mogę patrzeć na to bezkrytycznie, co się w kraju dzieje. A to się takiego dzieje? To, co tutaj jest napisane, to jest powtórka z NSDAP.
Jestem przeciwko dewastacji naszego ustroju i naszej gospodarki.
Podobna, choć mniej liczna manifestacja odbyła się w Trzciance, na skwerze przy ulicy Kościuszki. Organizatorzy strajku obywatelskiego obecną sytuację w państwie porównują do tej z 1981 roku, kiedy to generał Jaruzelski wprowadził stan wojenny.
Wtedy, kiedy wprowadzano stan wojenny, to było ogłoszone, że to jest wprowadzenie stanu wojennego, to był taki jakby jednorazowy akt. Natomiast teraz nikt nie mówi, że się wprowadza stan wojenny, ale stopniowo tymi kolejnymi ustawami, kolejnymi przepisami, kolejnymi krokami kolejne prawa są ograniczane albo odbierane. I de facto taki stan wojenny pełzająco jest wprowadzany w naszym kraju przez obecne władze.
Z dużym sprzeciwem spotkała się planowana reforma edukacji. Konsekwencje jej wprowadzenia mogą być nieodwracalne. To nie tylko kwestia zwolnień nauczycieli, ale przede wszystkim poziomu edukacji.
Przyszedłem generalnie po to, żeby zamanifestować to, co się dzieje w Polsce, generalnie głównie z edukacją. Bo reforma, która jest wprowadzana po prostu tak chaotycznie, z bardzo nieprzygotowanymi podstawami programowymi. No i chciałem po prostu wyrazić swój sprzeciw.
Co dziwne, swojego sprzeciwu dla działań rządzących nie mieli okazji wyrazić mieszkańcy Piły. Komitet Obrony Demokracji, choć w mieście nad Gwdą działa prężnie i organizuje liczne spotkania, to wspomnianego strajku w Pile nie przygotował.